Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale Monia w NL. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z cyklu Zdrapki od Viki. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na ten temat, to zapraszam Was do poprzedniego odcinka. Tam otwieram sobie paczkę od Viki i wszystko wyjaśniam. A na dzisiaj przygotowałam sobie, kochani, draping za 42 zł. Mamy jeden rok wakacji, I love you, szalone zakupy, krzyżówkę XXL już nadrapaną oraz Klub Milionerów. Jeszcze zanim zacznę drapać, przypomnę Wam, kochani,
o konkursie
dla wspierających mój kanał na Tipply. Jeżeli Was to interesuje, to kochani, w opisie pod filmem macie link do tego rozdania i wszystkie informacje. A teraz, kochani, przechodzimy sobie do drapingu. Zaczynamy od zdrapki jeden rok wakacji. Jakie tutaj mamy numery? 17 i 18. No ciekawe, czy wygramy rok wakacji. Oj, coś tutaj nie ten. 26, 14, 22, 24, jeden rok wakacji. No jeszcze tylko raz i bawimy się. <laughs> No niestety, kochani, 13, czyli w zdrapce nie ma nic. Zdrapeczka jest pusta. Przejdziemy sobie teraz do zdrapki I love you. Idealnie pasuje pod ten drapak, nie uważacie? <laughs> Mamy tak, 22, 4, 26 i 30. No mam nadzieję, kochani, że trochę lepiej mi tutaj pójdzie w dzisiejszym drapingu, bo naprawdę poprzedni był trochę słaby. <laughs> 18, 32, no niestety nie mamy. Szósteczka, szósteczki też nie mamy. 23 obok, 15 obok, 12, a 15 obok, gdzie, obok czego, nie wiem. <laughs> Chyba płyta mi się zacięła. 12 nie ma. 25 obok. 16 niestety nie ma. 24 nie ma i 31 obok. Kończymy obokiem. No nie fajnie, tutaj się zaczyna. Różne kontrolne potwierdzają, że bida w tej zdrapce. Idziemy do szalonych zakupów. Bonusik. No w bonusiku mamy plik, a w drugim bonusiku mamy monetę, czyli nic z tego. I szukamy, kochani, takich liczb jak 33, 35, 28, i 38. No dobrze, no to szukamy, no. Nic innego nam nie pozostaje. A mamy 26, 32 obok, 34 kolejne obok, 24 brak, dwójki nie mamy, 36 nie ma. No powiem Wam, kochani, że jestem już trochę obrażona na zdrapki. 19 nie ma, 30 nie ma, 39 obok i 37 nie ma. No. Jestem trochę obrażona na zdrapki, bo nic mi nie chcą dać. <laughs> Straszna bieda w tych zdrapkach ostatnio. Same pustaki. Jak to mówi Jacuś, budujemy dom. Myślę, kochani, że teraz sobie zrobimy klub milionerów, a krzyżówkę XXL zostawimy sobie na koniec. No dobrze, no to szukamy. Może chociaż w tym klubie coś się zapiszemy do klubu milionerów. Zobaczymy. 39, 28, 31, 19, 7 i 47. I takich numerów szukamy, kochani. Miejmy nadzieję, że znajdziemy. <laughs> A mamy tak, czwóreczkę, której niestety nie ma. 15 nie ma. 45 nie ma. 10 niestety nie ma. 28 nie ma. 2 pudło. 37 nie ma, mamy 47, 33 nie ma niestety, 16 nie ma, zdarta płyta, <laughs> 42 nie ma, 38 nie ma, mamy 39, 18 nie ma, mamy 19, no nie, <laughs> to strasznie przykre, 23 nie ma, 9 nie ma, mamy ósemeczkę, 24 nie ma, smutno mi się robi, 3, 17 nie ma, 35 nie ma. 30 pusto. I szósteczka na koniec pusto. BHM, kochani, czyli kolejny pustak do kolekcji. No trudno. Zobaczmy, może w tej krzyżówce coś tutaj nam się odmieni los. Jak widzicie, zostawiłam cały rządek. I tutaj mamy tak, w drugiej mamy jedno słowo, Niemen, a w trzeciej mamy dwa słowa, Unia i Kuna. Więc jakieś szanse są, kochani. Więc szukamy dalej. Jak widzicie, bonus bieda, więc na bonus to już nawet nie liczę. I mamy literkę T. W pierwszej krzyżówce szukamy literki T. Mieliśmy już A, więc fajnie nam tutaj poszło, ale dalej nie ma tutaj żadnych konkretów. Żadnych konkretów nie ma. Czy jeszcze gdzieś jest T? W pierwszej nie ma. Teraz druga krzyżówka. W drugiej krzyżówce T mamy w nagietku. A, powiem Wam, tutaj jest fajne słówko Moskwa. Od razu ta krzyżówka mi się skojarzyła z Domem z papieru, takim serialem z Netflixa. Oglądaliście? Ja oglądałam, bardzo go lubię i teraz czekam na 5. sezon. Ale wracamy do T, do poszukiwania T. Tutaj architekt dwa razy, atlas i tyle, jeśli chodzi o T. Więc patrzymy kolejną literkę, a jest to literka B. W bonusowym globus mamy B. I teraz szukamy sobie, kochani, jakichś w końcu tutaj słówek. Mogłoby tutaj coś wpaść. Mam nadzieję, że coś wpadnie, bo draping będzie wtedy strasznie przykry. Ale już nie gadam, tylko szukam B. Abel. I tyle, jeśli chodzi o B w drugiej krzyżówce. I w trzeciej, no może ta trzecia coś tutaj pomoże. Drabina. I to było na tyle, jeśli chodzi o B. No dobrze, kochani, mam nadzieję, że to nie będzie zaraz V i X. A nie, X już było, no to już nie będzie, ale V jeszcze mogłoby być, chociaż nie chcę V, od razu mówię. <laughs> Tort, oskrzela, moc. Mamy pierwsze słówko w pierwszej krzyżówce. Moc. Mam nadzieję, że moc będzie z nami do końca.
Brona, Osina i tyle z O. Ok. W globusie mamy O. I w drugiej krzyżówce mamy tak, Jagoda, Moskwa, o której już wspominałam, Winogrono, właściwie winogrona, czy jeszcze gdzieś O, Lord i tyle, jeśli chodzi o O. A w ostatniej sok, jesionka, dog i to by było na tyle. No nic. Lecimy dalej, kochani, nie poddajemy się. H. Mamy drugie słówko, ucho. I tutaj nie ma więcej H. Czy tutaj miałam gdzieś jakieś H? CH? Nie, ale tutaj było gdzieś CH, architekt. I to tyle. Kolejna literka. Literka Y. No raczej nam tutaj nie pomoże, ale szukamy, no szukamy, nie poddajemy się. Henryk. Henryk. I to by było na tyle w drugiej. W drugiej też jedna grzywna. No i w trzeciej. I w trzeciej wymiar. I tyle. No i kochani, chwila prawdy. Jaka to jest literka? Literka L. No to w globusie mamy L, no ale to już wiadomo, że nic z tego. Szukamy. Może coś tutaj się uda. Satelita, ale nie było S. L. Oskrzela. Lej, ale nie było J. I pierwsza krzyżówka całkowicie już się kończy. Odpada. A w drugiej Abel. Tu mamy już dwa słówka, Abel i Niemen. Ale to byłoby chyba na tyle. Nic tutaj więcej nie uraczymy. A w trzeciej L, Atlas i tyle. No nic, kochani, wychodzi na to, że krzyżówka jest pusta. Sprawdzimy sobie kontrolne, które prawdopodobnie to potwierdzą. No niestety, niestety, kochani, B, M, I. Więc przejdźmy sobie do szybkiego podsumowania.
Mieliśmy dzisiaj, kochani, drugi odcinek z cyklu zdrapek od Viki. Zdrapki z wymiany zdrapkowej, którą możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. No i mamy tutaj, kochani, niestety same pustaki. Takie jest podsumowanie. Mieliśmy draping za 42 zł, przepraszam, i wszystkie te zdrapki są puste. Mam nadzieję, że jeszcze w kolejnych dwóch drapingach, bo tyle uda mi się nagrać ze zdrapek od Viki, będzie faktycznie coś fajnego, coś fajnego wpadnie, żeby się trochę podratować, bo wynik jest naprawdę słaby i biedny i smutny <laughs> i nie wiem jeszcze jaki. Na dzisiaj, kochani, to tyle. Jeżeli Wam się pomimo wszystko podobał odcinek, to proszę Was, zostawcie łapeczki do góry. Zapraszam do subskrypcji osoby, które jeszcze tego nie robią. No i co, kochani, widzimy się w kolejnym odcinku. No i słyszymy się oczywiście. Trzymajcie się. Pa!